Piłeczka rehabilitacyjna z kolcami to niezastąpione wsparcie w terapii dłoni i stóp. Jej wypustki skutecznie stymulują receptory czuciowe, wspomagając krążenie, poprawiając ukrwienie skóry i pomagając w odzyskiwaniu sprawności po urazach, operacjach czy w stanach osłabienia mięśni. Regularne ćwiczenia z piłeczką pomagają nie tylko w rehabilitacji, ale również w redukcji napięcia, stresu i w walce z cellulitem. Dzięki temu, że dostępna jest w różnych rozmiarach i twardościach, można ją idealnie dopasować do wielkości dłoni oraz indywidualnych potrzeb, od delikatnych ćwiczeń rozluźniających po intensywną stymulację sensoryczną. Piłeczka wykonana jest z bezpiecznego, atestowanego P C V. To wyrób medyczny, który możesz bezpiecznie stosować w domu. Jeśli zależy Ci na sprawności dłoni i stóp, wybierz jakość i bezpieczeństwo. Zapraszamy do naszych punktów stacjonarnych oraz do sklepu internetowego w w w kropka sklep zdrowie kropka com kropka p l.